Serwusik, ja się nazywam Czernik Łukasz i zajmuję się naprawą głośników. Podoba Ci się kanał, możesz go zasubskrybować, podoba Ci się film, łapka w górę lub w dół. Jak coś Ci się nie podoba, napisz o tym komentarz. Konstruktywna krytyka zawsze mile widziana. Tym razem, jak widać, kwadrofoniczny W K T sto jeden Meluzyna. Bardzo ciężko znaleźć go, bo wy-, został wyprodukowany w okolicach stu sztuk. To jest rarytas niesamowity. Lepszy zdecydowanie od tych wszystkich Radmorów pięćdziesiąt jeden zero zero i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest takim fajnym wzmacniaczem, rzadkim. No i udało się mi go zdobyć. Aczkolwiek tutaj jest dorobiona taka żaróweczka wyprowadzona z transformatora. Nie wiem, kto to zrobił, nie wiem po co. W każdym bądź razie tak się on prezentuje, jest troszeczkę zmęczony. Nie zmienia to faktu, że jego stan jest wizualny bardzo ładny, techniczny. Prawdopodobnie jest sprawny, jest kompletny. W środku to tylko cieszy bardzo. Jak widać, takie ma funkcje. Quadro, jest syntezer, matryca i dyskr. Nie wiem, co to jest. Dyskryminacja? Napiszcie o tym w komentarzach, jeśli wiecie. Wszystkie przełączniki źródła dźwięku, filtry, kontur, wysoki, balans. Tak sobie to wygląda. On się bardzo wizualnie nie różni od zwykłej meluzyny W S T sto jeden, aczkolwiek jest to ciekawy rarytasik. Pokażę go od góry również. Tak on sobie wygląda. Boczki, proszę bardzo, z jednej, z drugiej strony. No i ja jeszcze go obrócę. Postaram się to zrobić w jednym miejscu, w jednym położeniu za pomocą jednej ręki. Proszę bardzo. Cyk. Tylna ścianka. W K T sto jeden, wzmacniacz Unitra Diora, bezpiecznik i tak dalej, i tak dalej. Można połączyć z zestawem Meluzyna. Jak powiedziałem, bardzo rzadki, bardzo rzadki okaz. Brak, nie wiem co oznacza. Nie pytajcie mnie, chyba że wy wiecie, to możecie pisać. W każdym bądź razie ośmioomowy, jak widać, zrealizowany na S T K zero siedemdziesiąt siedem. Przepraszam, układ hybrydowy nie jest na S T K zero siedemdziesiąt siedem, ale zero piętnaście, tak samo jak i polska Elizabetka. Widać współpracę z Japonią. Nie zmienia to faktu, że jest to naprawdę prześliczny, przepiękny okaz, rarytas, który się zachował do teraz. Rok produkcji okolice siedemdziesiątego siódmego roku. Aczkolwiek nie jestem w stanie zidentyfikować, który to jest dokładnie egzemplarz, który rok jego produkcji. Dobrze, że się uchował, nie został wyrzucony na śmieci. Ważne, że jest. Dzięki śliczne za uwagę. Pamiętaj o subskrypcji, łapki w górę lub w dół, komentarzu. Podoba Ci się, zasubskrybuj. Zapraszam Cię na moje social media. Wystarczy przeskrolować, gdzie wszystkie linki są w opisie. To tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Trzymajcie się, na razisko i hej!